Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał mnie widz w komentarzu o słowo jeszcze. Jak to jest? Co używamy w przeczeniu, co w twierdzeniu? Bo jego nauczono, że yet tylko w przeczeniu. I przykładowo, jak przetłumaczyć zdanie, na przykład żona mówi do męża, idziesz już spać? A on mówi, nie, jeszcze nie, muszę jeszcze coś zrobić. I zauważcie, co robimy w języku polskim. Mamy to samo słowo, najpierw było przeczenie, jeszcze nie, a potem twierdzenie, muszę jeszcze coś zrobić. Więc jak to będzie w języku angielskim? Czy tu jest to samo słowo? No nie do końca, choć jest to możliwe. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz mąż będzie odpowiadał nie, jeszcze nie, muszę jeszcze coś zrobić. I mamy dwa razy jeszcze. Czyli powiedzmy, żona mówi do męża honey, trochę bardziej po amerykańsku, honey, are you going to bed? Idziesz do łóżka? No to też można po prostu przetłumaczyć, czy idziesz spać. It's almost midnight. Jest prawie północ. Więc uwaga, generalnie mówimy takim sposobem w przeczeniu yet, czyli no, not yet, jeszcze nie. Natomiast z uwagi na to, że tu jest twierdzenie, użyjemy still. I still have to do one thing. Tak, tu było przeczenie dokładnie tak jak tu. I haven't done it yet. Jeszcze tego nie zrobiłem. I z uwagi na to, że tu jest przeczenie haven't, używamy yet. Więc z oczywistych sposobów tu jest właśnie też yet, bo mamy to przeczenie. Natomiast tu jest stwierdzenie I still have to do one thing. Ale uwaga, jest taki zwrot have yet to, że jeszcze muszę, ale to działa właśnie z muszę. I have yet to. No a tu akurat mieliśmy muszę, że muszę jeszcze zrobić jedną rzecz. Więc teoretycznie mogę powiedzieć I have yet to do one thing, ale ten zwrot nie jest zwrotem z języka codziennego. Tak po prostu nie powiem w takiej casual conversation, rozmawiając z żoną. Takie coś śmiało możecie użyć, nawet będziecie mieć punkty za bogactwo na maturze. Właśnie w jakiejś rozprawce, mamy jakąś przemowę, jakiś wykład i tak dalej. I o tym mówi na przykład słownik Cambridge'a. Tu wam dałem screena z Cambridge. Have yet to. Zaznacza, że to jest poziom C2, wyższa półka. If you have yet to do something, you have not done it yet. Czyli jeśli coś jeszcze musisz zrobić, to znaczy, że jeszcze tego nie zrobiłeś. No i przykład, they have yet to make a decision, tak? Czyli oni jeszcze muszą podjąć decyzję. No i mamy twierdzenie, a jest użyte yet. No ale właśnie tylko w tym zwrocie have yet to. Ale tak jak mówię, w języku codziennym powiemy I still have to do one thing.
No dobrze, moi drodzy, to teraz wrzucę wam jakieś przykłady od native speakerów właśnie z tym have yet to, czyli z tą wyższą półką. Tutaj pan prowadzi jakiś wykład, opowiada o tym, co mu powiedział ojciec pewnego dnia. No i he said, czyli ten ojciec Sean, czyli zwraca się do niego: it doesn't matter what you do. Nieważne, co robisz.
It doesn't matter what you do, whatever it is,
Whatever it is, tak? Cokolwiek robisz. Just make sure. Znowu make sure. Całkiem niedawno mieliśmy to w jakimś przykładzie. Czyli dopilnuj.
just make sure it's something you're passionate about.
Just make sure it's something you're passionate about, tak? Czyli nieważne, co robisz, ale żeby była w tym pasja.
So I've been alive nearly 60
Said tutaj ucięło. Said, że on powiedział: I've been alive nearly 60 years, tak? Czyli żyję, czyli mam już prawie 60 lat.
years and have yet to find something that I'm passionate about.
And have yet to find something that I'm passionate about. Czyli ten ojciec mówi, że on sam w swoim życiu jeszcze nie znalazł jakiejś pasji, mimo że ma 60 lat. I have yet to find, jeszcze muszę znaleźć coś that I'm passionate about. Posłuchajmy całość.
Said Sean, it doesn't matter what you do, whatever it is, just make sure it's something you're passionate about. Said I've been alive nearly 60 years and have yet to find something that I'm passionate about.
I kolejny przykład, i kolejny wykład. Pan tutaj mówi, czy jest możliwe życie na innych planetach. Czy jest w ogóle takie życie, że niestety dalej o tym nie wiemy, że jesteśmy bezradni, że biologia jest bezradna w tej kwestii. Posłuchajmy.
But when it comes to the fundamental science
But when it comes to the fundamental science, tak, jeżeli chodzi o tą fundamentalną naukę czego?
of biology,
Of biology, we have yet to make that leap. Czyli jeśli chodzi o naukę biologii, wciąż musimy, jeszcze musimy make that leap, jakby zrobić ten skok, krok naprzód, że niestety stanęliśmy, nie wiemy. Jeszcze raz.
But when it comes to the fundamental science of biology, we have yet to make that leap. We have yet to understand whether or not this
No i pan jeszcze raz użył have yet to, cofnę.
biology, we have yet to make that leap. We have yet to
We have yet to understand whether or not, tak? Czyli jeszcze musimy zrozumieć, tak czy nie, czy tak, czy nie, czy co.
understand whether or not this bizarre phenomenon that
This bizarre phenomenon that we call life, tak? To dziwne zjawisko, bardzo fajne słowo dziwne. Czy to dziwne zjawisko that we call life, które nazywamy życiem,
we call life works beyond Earth.
works beyond Earth, tak? Czy jakby sięga poza Ziemię. Czyli że to życie jest jeszcze gdzie indziej niż Ziemia. I całość jeszcze raz.
But when it comes to the fundamental science of biology, we have yet to make that leap. We have yet to understand whether or not this bizarre phenomenon that we call life works beyond Earth.
No i ostatni przykład na dziś. Pan prowadzi wykład na temat, dlaczego zadajemy pytania. No i dlaczego te pytania są czasami tak dziwne, że trudno znaleźć odpowiedź. Posłuchajmy.
But a question I have yet to answer.
No i pan mówi, but a question I have yet to answer. Ale pytanie, na które jeszcze muszę odpowiedzieć dosłownie, tak? No i znowu have yet to answer. Hopefully someone out there knows. No, mam nadzieję, że ktoś out there gdzieś tam wie. Czyli, no my powiemy, mam nadzieję, że ktoś zna odpowiedź na to pytanie.
But a question I have yet to answer, hopefully someone out there knows. Please tell me, why is this called your bottom
No i pan mówi, please tell me, powiedzcie mi, why is this called your bottom? Tak? Dlaczego to co pokazuje, a właśnie pokazał na swój tyłek. Więc dlaczego to nazywamy bottom, czyli jakby dosłownie spodem?
if it's technically in the middle of your body?
No, czyli dlaczego to jest nazywane spodem, jeśli tak naprawdę it's middle of your body, jest w środku twojego ciała, a nie na dole. I całość jeszcze raz.
But a question I have yet to answer, hopefully someone out there knows. Please tell me, why is this called your bottom if it's technically in the middle of your body?
Dzięki, trzymajcie się.